Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi drodzy, przede mną nowa gazetka niemiecka Just Kick It. Znowu parę fajnych rzeczy nam dali do środka. Mamy album na naklejki, saszetka, no i dwie nowe ekskluzywne karty limitowane Manuel Neuer Classic i Hero Ibrahimowicz. Ja już sobie podejrzałem tam, czy wszystko jest w porządku w sklepie. Nie chciałem kupować jakiegoś bubla zgniętego. Tak więc tutaj nie będzie problemów, jeżeli chodzi o jakość kart. Czyli nowa karta do kolekcji Hero Zlatan Ibrahimowicz. No i Classic Manuel Neuer. Nie jest to jakaś tam częsta karta, więc cieszę się, że to dali do gazetki. Będzie na wymiany. Oprócz tego, moi drodzy, saszetka. Sobie zaraz ją też otworzymy. Zobaczymy, kogo tam fajnego trafim, trafiliśmy. Zoltan Gera, Wojciech Szczęsny, Ashley Williams, Bernardo Silva i Armando Sadiku. To jest pięciu zawodników. Teraz zobaczymy może sobie album. W albumie, moi drodzy, również są naklejki. Mamy Roberta, Perisicza, Neuera i Çalhanoğlu. A na samym końcu też zapewne tak mamy Granita Xhakę i Marwan Fellaini. Jeżeli chodzi o album, moi drodzy, to na początku, jak zawsze, logo, jakiś puchar, piłka czy jakiś tam stadion. To jest zawsze. Tu jest spis wszystkich zwycięzców dotychczasowych mistrzostw Europy. Tutaj mamy kto z kim będzie grał, taki terminarz mały. Następnie zdjęcia wszystkich stadionów, gdzie będzie się to odbywać. No a tutaj mamy, moi drodzy, pierwsze pary, czyli Francja gra pierwszy mecz z Albanią, Rumunia ze Szwajcarią i również tutaj są po dwie naklejki w każdej drużynie. Na następnej stronie już mamy cały zespół Francji do wklejania. Tutaj mamy takie te małe naklejki chyba z dwoma zawodnikami, jak już kiedyś Wam pokazywałem. Rumunia, Francja. Znowu cała drużyna Rumunii do wklejenia, Albanii Tutaj również te podwójne malutkie, Szwajcaria, no i komplet zespołu Szwajcarii. No i w następnej grupie to samo się znowu zaczyna, co w kolejnej. Nie będę Wam tam wszystkie grupy po kolei leciał, tylko widzicie, jak to mniej więcej wygląda. W środku, moi drodzy, są oczywiście takie dodatki, że jeżeli byśmy nie skończyli całej kolekcji, brakowałoby tam kilka kart, to wtedy można sobie spokojnie domówić za jakąś tam mniejszą kwotę sobie załatwić pozostałe pięćdziesiąt naklejek. Jak widzicie, maksymalnie pięćdziesiąt Bilder bestellen. Na środku, moi drodzy, jest kilka naklejek z niemieckimi za-, zawodnikami do wklejenia jeszcze: Neuer, Schweinsteiger, Hummels, Gündogan, Boateng, Draxler, Khedira i Miller. I z tego co wiem, moi drodzy, na samym końcu jest taka akcja. Jak się kupi czteropak z Coca-Coli, półtora litra, to dostaje się trzy naklejki z dwudziestu czterech i jakieś dwie z panini, po prostu no, przy zakupie, czyli powinniśmy pięć różnych naklejek dostać i one, y, można powiedzieć, będą kończyły całą kolekcję. Jeżeli ich się nie dostanie, to po prostu no, album chyba nie będzie zakończony. I z tego co wiem, to y, ta akcja jeszcze nie jest, dopiero będzie chyba w maju, jak się nie mylę. Więc jeszcze troszeczkę trzeba poczekać. No a teraz, moi drodzy, zobaczymy, co jest w środku w gazetce. Na początku wiadomo to, co było w środku, dodatki jakie były, naklejki, karty, album. Tutaj mamy jakieś triki, dyrygowanie, strzelanie bramek. O naszej grupie, czyli z Niemcami, Ukrainą i Irlandią jest wzmianka. Irlandią Północną oczywiście. Następnie o Mario Götze jest artykuł. Może to przesunę i tutaj położę. O. W tych najważniejszych ligach już końcówka, wiadomo, mistrzostw, kto tam będzie pierwszy, pojedynki tam Juve z Neapolem, czy tutaj w Anglii jest więcej drużyn, które ma możliwość zdobycia mistrzostwa. Coś o Hercie Berlin, jakieś komiksy nowe, wiadomo, plakaty. Następnie coś o Garecie Bale'u, o drużynie Włoch. Tu różne takie konkursy, komiksy.
Jeszcze coś o naklejkach i kartach. No i jest pokazane, co będzie w następnej edycji. I to jest już, moi drodzy, mega. Mamy, moi drodzy, sześć naklejek, nie, sześć oryginalnych kart, czyli piętnaście mamy naklejek, czyli to wychodzi trzy saszetki, sześć oryginalnych kart, czyli jedna saszetka z kartami i jedna z trzech limitowanych kart, czyli nie będą wszystkie, tylko jedna z tych trzech. I mamy tutaj Hero Lewandowskiego, Hero Bale'a i Classic Çalhanoğlu. I powiem Wam tyle, że jeżeli chodzi na razie, to ta karta Çalhanoğlu ma największą wartość spośród tych trzech. No, czyli będzie trzeba troszeczkę tam znowu podejrzeć, żeby wyłowić te ważniejsze karty. No i myślę Gareth Bale, bo jego też jeszcze nie mam. Lewandowskiego Hero w Polsce mieliśmy, więc z nim nie ma problemu. No i tutaj jeszcze też jest oczywiście wzmianka o posterze Special, gdzie już go Wam pokazywałem, jest Ronaldo Hero i Pogba. Tak więc tak to, moi drodzy, wygląda. Myślę, że Wam sprawiłem e, dobrą niespodziankę. Wiecie, co będzie w następnym Just Kick Icie. Nie musicie kupować za duże pieniądze tamtych limitek, które będą w następnej. Wiecie, że będzie można je łatwo zdobyć. Tak więc, moi drodzy, na dzisiejszym filmiku to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć.